Pojutrze chiński Nowy Rok.
Proszę Państwa, pani płaci specjalnie obiad, pan
Port Luis już się przygotowuje.
Spotykamy się punktualnie o 14:00. Dokładnie. Craft Market prosto i wchodzimy w galerię w prawo i w lewo. Grupa ze mną tutaj na obiad do restauracji zapraszam.
Tak, tak.
Przy tym smogu.
Parasolki umieć.
Janek, idziemy na lunch.
Idziemy na lunch i parasolki, Janek, pamiętaj.
Zapraszamy cię też.
Gosiu już jest.
Są parasolki.
A teraz wy na tle tych parasolek.
Moja grupa obiadowa tutaj prosto i w lewo Craft Market. Tak jak mówię, tutaj pani wszystko jest muzyka, jest rękodzieło.
Chodź, panie Janku.
Pachnie czosnkiem, czyli idealnie.
Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy, tak? Dla każdego starczyło miejsca? Tak, czyli nie starczy. Tak? Tam jednego tam zgłaszałem. Mamy 9 kalmarów, 4 wołowiny i jednego kurczaka. Proszę Państwa, woda do picia tutaj w cenie, spokojnie możecie pić, jak będziecie mieli życzenie, jakieś piwo Feniks się napić, czy sok, indywidualnie możecie zamówić. Potem płacicie Państwo sami sobie tutaj w barze, w restauracji. Za chwilę dostaniecie przystawkę. Mam dwie osoby, które nie jedzą lodów i przystawek.
Ja jeszcze też bym się zgłosiła.
Trzy osoby, dobra. Bo tak jak mówię, kwestia jest tego, że albo zrezygnować z całości, tylko wziąć danie główne, bo jak tam zrezygnujecie z lodów, to nie gwarantuję, że oni wam tam zwrócą, nie zwrócą, tak jakby nie wybierać, więc wziąć sobie cały pakiet, chyba że ktoś tak jak pan czy pani po prostu nie może, nie je warzyw, nie je lodów, to tak.
Jeszcze tu. Ja jeszcze się dokładam do tego.
To ile tych osób?
Tylko danie główne.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko danie główne 5 osób. Dobra, reszta normalny, standardowy pakiet. Państwo będziecie musieli tutaj od dania głównego poczekać trochę na tych, którzy zjedzą przystawkę. Bo to jest taki styl, kochani, że teraz chilla, teraz relaks.
Prawda, co nagrał.
My tu gadu gadu, a Janusz w międzyczasie wykazał się znowu swoją niesamowitą kreatywnością i miejscowy napój kupił do obiadu.
A Janku, mógłbyś pokazać, jak ja innowacyjnie zjadam bułeczkę?
Tak, oczywiście. Momento.
Ten ku czci Janusza. Po prostu to jest niebo.
Opowiadaj, co to jest. Chlebuś z masłem czosnkowym.
Nie, to nie jest chleb, to jest bułeczka.
Bułeczka.
Ty.
Bagietka.
Tak. Przypieczona.
No.
Smaczna.
Nie wiem, ja nic nie wiem.
Konsystencja pachnąca.
Pachnąca.
Tak.
Oddać bez dopłaty.
Bardzo dobre pasuje do tego napoju miejscowego.
Tak. Tu się z panem zgadzam.
Na zdrowie.
Tak.
To wziął. Ale on się dobrze
First lady, second sunglasses.
To ludzie tak
Najlepsze to na tym stole to jest to.
A wam, dziewczyny, co smakuje?
puściła go.
Co to?
Ja nic nie jem, bo ja tu jestem na diecie.
A co żeście zamówiły?
Ewa ma dzisiaj syndrom trzeciego dnia tak
Kalmary.
Tak.
Kalmary?
zwany, tak?
Kalmary zamówiła.
No.
Zatęsknił za Polską.
To będzie film autorski, tak?
To tak to jest na nartach, Ewa, a nie w czasie takiej podróży.
Dobra, im trzecią, nie powinnam tego jeść, ale
Jedz, jedz.
No.
To jest antybakteryjne.
My chyba mamy ten żel.
To tak. No. To daj.
Tam sobie.
No i tak to. Dziewczyny się namówiły na kalmary. Jacho też. Gosia. Dobre, jakie masz te kalmarki?
Bardzo dobre. Już się wypowiadałem na ten temat.
Dobrze.
Miękkie, soczyste. Co jeszcze można o tym powiedzieć?
To dobrze.
Dobrze ugrillowane, dobrze to ująłem?
Tak. Dobrze złowione.
Tak.
Ja mam wołowinka. Kary. Też dobrze.
No.